Witam na kanale Telefonshreka. Teraz szukam komputera do garażu. Niestety problem polega na tym, że nie mogę się zdecydować, który. To jest komputer pierwszy. On nie ma RAMu, dysku też nie ma, procesora zresztą też nie ma. Trzeba będzie dać procesor, bo akurat posiadam parę procków, więc na pewno coś się znajdzie i oczywiście trzeba będzie zamontować tam chłodzenie. Miejmy nadzieję, że wszystko jest sprawne. Moja druga propozycja to jest ten biały komputer. On jest akurat kompletny. Ma dysk, ma RAM, procesor i ogólnie rzecz biorąc jest sprawny i gotowy do użytku. To jest moja kolejna propozycja. Fujitsu Siemens Esprimo. Nie ma dysku, ale tak poza tym ma RAM, procek też ma i ogólnie rzecz biorąc jest sprawny. Natomiast prezentuję Wam kolejną opcję. Komputer od Della jest kompletny i sprawny. Jak myślicie, który komputer powinien służyć w garażu? Piszcie w komentarzach. Będę bardzo wdzięczny.